Jeżeli ja wzrastam w takim funkcjonalnym domu i mam wolność w wyrażaniu swoich uczuć, emocji, poglądów, pomysłów, jasne, granice rodzice mi stawiają, od tego są, ale jest przestrzeń na rozmowę, na wymianę i ja nie obrywam za to, że właśnie czuję, co czuję, to zaczynam budować to zaufanie do siebie. I jak wchodzę później w relację, to ja nie mam tego lęku w sobie, że jak ja z czymś wyjdę, ze swoją propozycją, ze swoim poglądem, to po drugiej stronie dostanę właśnie odrzucenie, to co dzieje się w tych dysfunkcyjnych domach, nie, że tak nie wolno, tylko jest przestrzeń do dyskusji. Nie? I to jest też ta wolność, którą mogę mierzyć swoimi emocjami. Jeżeli ja w relacji czuję zaufanie do siebie i do, do relacji, że tu jest przestrzeń i swoboda na, na mnie, to tak, no to to jest, niech będzie zdrowa relacja, tak, że, że tu jestem właśnie wolny w tej relacji.